Jednym z najciekawszych programów powracających po latach przerwy jest Must Be The Music, niegdyś flagowy show muzyczny Polsatu, który doczekał się aż 11 edycji. Na jurorskich fotelach zasiadali Adam Sztaba, Elżbieta Zapendowska, Kora, a także Wojciech Łozowski, którego później zastąpił Piotr Rogucki, a w ostatniej serii Tymon Tymański. Teraz jeden z portali dotarł do wszystkich nazwisk nowych osób, które będą oceniać uczestników, a także do tożsamości prowadzących. Must Be The Music wraca na antenę. Must Be The Music. Tylko muzyka, niegdyś był flagowym muzycznym show Polsatu. Pierwszy odcinek wyemitowano w 2011 roku i aż do 2016 roku format doczekał się 11 edycji. Widzowie z pewnością kojarzą jurorów programu, przez wszystkie lata za stołem zasiadali Adam Sztaba, Elżbieta Zapendowska i Kora. Uczestników oceniał też Wojciech Łozowski, zastąpiony później przez Piotra Roguckiego, na którego miejsce w ostatnim sezonie przyszedł Tymon Tymański. Teraz, po 8 latach przerwy Polsat ogłosił reaktywację formatu. Na wiosnę 2025 zadebiutuje 12. edycja. Na razie oficjalnie wiadomo, że jurorami na pewno będą Sebastian Karpiel-Bułecka i Dawid Kwiatkowski. Must Be The Music, nazwiska jurorów i prowadzących, portal Show News przekazał nieoficjalne informacje na temat dwójki kolejnych osób, które mają zasiąść za jurorskim stołem. To wokalistka Natalia Szroeder, a także raper i producent muzyczny Miłosz. Dodatkowo udało się dotrzeć do tożsamości prowadzących programu. Zgodnie z nieoficjalnymi doniesieniami będą to Maciej Rok, Patrycja Kazadi oraz Adam Zdrójkowski. Jak na razie Polsat potwierdził wyłącznie to, że uczestników oceniać będą Dawid Kwiatkowski i Sebastian Karpiel-Bułecka.